Siemaneczko, jestem PPJM Games, witam was w Farming Simulator 25 na serii Od zera na zielonce. Dzisiaj będziemy sobie siać soję przy gospodarstwie. Tak, proszę Państwa, jedno pole soi w tym sezonie trafia nam do zasiewu i jest właśnie to pole w samym gospodarstwie, tak? Czyli na chyba aktualnie największe pole, jakie prawdopodobnie będziemy mieli w tym sezonie. Bo nie wiem, czy w późniejszym czasie przy powiększeniu nie będzie to właśnie pole, powiedzmy 60, tak? Czyli tutaj wszystko, tutaj co jest właśnie powiększone jest w tym takcie powiększeń, bo się jeszcze nie udało części pól porobić. No niestety jakoś się tak nie było, nie będę ukrywał, we mnie, żeby siedzieć i po prostu ogarniać save'a. Więc jeszcze sobie na spokojnie troszeczkę tam pracy, żeby poświęcić, muszę tak poświęcić czasu, żeby właśnie dokończyć wspomniane tam powiększenie. I zdaje mi się, że to już będzie wszystko, prawdę mówiąc. A tutaj mówię, jedno poletko soi powinno być wystarczające na ten sezon po prostu. 1300 litrów właśnie soi, 1400 litrów soi powinno nam wystarczyć na te pole. Ogólnie zamysł teraz był taki, żeby dzisiaj zrobić uprawkę jeszcze, jeszcze nie robić siewów, ale mówię tak, później 3 odcinki siewów, mówię, troszeczkę średnio mogły to wyglądać. Więc dzisiaj lecimy sobie właśnie z soją, żeby troszeczkę tutaj coś na tej wiośnie pozasiewać teraz, wiadomo. Ogólnie zamysł taki, że tutaj soja, tutaj będzie sorgo, tutaj będzie sorgo, więc dwa pola sorga, kukurydza i tutaj się zastanawiam jeszcze, czy to będzie słonecznik, czy też także kukurydza. Tego jeszcze Wam w 100% nie powiem, tylko zobaczę, jak powiększę te pole i wtedy będę wiedział definitywnie, co będę na tym kawałku siał, czy na tej dziesiątce, bo teraz na ten moment jeszcze nie podjąłem decyzji. Tak po prostu wyszło. Ogólnie nie jest tak źle tutaj z tym save'em. Dobrze teraz wdrożyłem ten, można powiedzieć, tryb nagrywania, czyli farming 22-25, czyli co drugi dzień dany farming. Troszeczkę lepiej. Wydaje mi się, że to będzie wyglądało. No i będzie ten czas na właśnie przygotowanie danych save'ów, bo no, powiem szczerze, troszeczkę tego czasu w niektórych momentach brakuje, żeby to po prostu ogarnąć.
Ale spokojna głowa. Myślę, że teraz ten top właśnie chociaż do końca tego tygodnia tak będzie, a później zobaczymy, jak będzie finalnie wychodziło. To być może już po niedzieli właśnie będziemy mieli. W przyszłym tygodniu może będzie tak, że będziemy nagrywać może z powrotem po dwa odcinki. Też zobaczymy, bo tylko ten tydzień taki jest, że będziemy właśnie tak sobie nagrywać po właśnie na zmianki farmingi. Więc tak to po prostu wygląda. No co, tutaj oczywiście kuna, siewnik tutaj lata. Ja tego dozowniczka, to powiedzieć nie dozowniczka, czy zbiornika dodatkowego nie opuszczam na ziemię, chociaż patrząc chyba fizycznie to powinien mieć właśnie opuszczony, żeby chyba tam, nie wiem, czy to nie tłuczyło dalej tego, jak to powiedzieć, nasion do siewnika bezpośrednio. Tego nie wiem, widzicie, tego nie widziałem, jak to funkcjonuje, jak to działa, więc wam tego nie powiem, ale nie opuszczam tego zbiornika dodatkowego z tego względu, iż po prostu się to w niektórych momentach buguje. W 22 się to nie buguje, w 25 nieraz mi się to buguje i nie chce mi to zbytnio działać po prostu. Więc nie kombinuję, nie tworzę, sieję tak jak teraz i myślę, że na to przymkniecie po prostu oko. I tak to po prostu, proszę Państwa, wygląda. 23 tysiące na koncie. Chciałem przewinąć sobie właśnie do tej godziny z tego względu, że deszcz zaczął padać, a wiadomo, że siewy czegokolwiek zasadzić do zbóż, czy właśnie takiej uprawy jak soja, no średnio wyglądają, żeby deszcz po prostu posiać. Więc stwierdziłem sobie przewinę tej godziny pierwszej i powiem szczerze, że jestem zadowolony, bo 23 tysiące na koncie. Już coś tam tych pieniążków mam więcej na koncie. Więc tak czeka, to nie boli, że tych pieniędzy zbytnio nie ma. Więc tutaj taki plusik, chociaż z jednej strony jest, że właśnie ten dochód pasywny, który mamy właśnie, to nam dość dobrze nam pozwala funkcjonować, żeby właśnie nie dobierać kredytu. Nawet nie wiem, czy mam w ogóle jakiś kredyt teraz, tak w sumie myślę, ale chyba nie mam. No nie. I no to po prostu nie muszę brać kredytu, żeby ewentualnie zakupić sobie nawóz, czy zarówno nasiona. Tak to po prostu wygląda pod kątem finansowym. 23 tysiące to mówię, już nasion trochę będzie można kupić. To na pewno. I zarówno nawozu, oprysków. No i też muszę sobie ogarnąć do któregoś z ciągników, które posiadam, która korciło mnie zakupić ładowarkę na gospodarstwo, ale chyba nie ma to chyba większego sensu. Z tego względu, że jeśli nie mam produkcji zwierzęcej, nie ma to dla mnie większego sensu. Zwłaszcza, że też nie mam ani obornika, ani nie mam nic związanego, co musiałbym magazynować w zasadzie.
Na, nie wiem, na klepiskach, czy ewentualnie gdzieś na ziemi, typu właśnie zboża, bądź innego rodzaju właśnie rzeczy. Więc teraz ten tur zbyt ładowarka w zasadzie mi nie była potrzebna, a tur będzie mi potrzebny, żeby właśnie zmagazynować sobie nawozy, magazynować sobie także właśnie wspomniane opryski i nasiona, które muszę też właśnie tutaj ogarnąć sobie taki obiekt postawić na wspomniane właśnie te rzeczy, no bo trochę tak słabo, żebym cały czas na skupie trzymał właśnie nasionka, czy właśnie opryski, nawozy. To średnio wygląda, no więc muszę sobie tutaj zakupić tylko tura, prawdopodobnie tego John Deere'a, którym właśnie teraz aktualnie jeździmy, i myślę, zdaje, że to będzie w sam raz. To dobrze wyglądało. Muszę go w ogóle zobaczyć, jak wygląda to pod kątem tura, a może to tak trafi, że kupimy tura do naszego John Deere'a, którego mamy, czyli do tego, i chyba ten mógłby mieć, tak. No i 9000, dobra. 9000, no i trzeba będzie kupić po prostu do niego tura, do naszego John Deere'a, który kupiliśmy teraz na wiosnę. I mi się zdaje, że to będzie można sobie troszeczkę pokombinować. Chyba że tutaj będzie można jeszcze ewentualnie do tego kupić. Tutaj konfiguracji widzę, że nie ma. To jest kombinacja, jest, a tutaj kombinacji nie widzę. No dziwne to jest. Znaczy ono w ogóle możliwość? Nie, no jest. Hałat Quick. Jest. Dobra. Chciałem tylko zobaczyć, czy właśnie ten ciągnik ma możliwość założenia tura, więc szczerze, może na ten by fajnie pasował z turem. No wiadomo, tylko że jeszcze muszę mieć miejsce na zmagazynowanie wspomnianych właśnie nawozów i oprysków. Bo tam mam taki rozpierdziel, jeszcze delikatnie to mówiąc, i troszeczkę mnie to drażni, bo zakupując maszyny, no przesuwa mi się, bądź wyrzuca mi nawet bądź, że <clears throat> brak miejsca na nowe maszyny, czy tam brak miejsca na palety, no bo wiadomo, jeśli nie ma miejsca, no to nie kupię, <laughs> a tam dość często zapominam, że mam po prostu na sklepie i kupuję znowu następną partię, powiedzmy, nawozu i się cały czas to zapętla. No i to właśnie muszę teraz sobie ogarnąć, żeby móc sobie tutaj gdzieś to zmagazynować. No już patrzyłem się za jakąś wiatą, za jakimś garażem. <clears throat> Tu na chwilę dostałem. I patrzyłem, patrzyłem, ale mam w modach bodajże fajną wiatkę, która by spełniała moje oczekiwania. No jest takie coś. Tylko nie wiem, czy to jest definitywnie można by to było postawić. Czy to by pasowało się po prostu w ten cały tutaj pryzmat tej gospodarki, jakby to powiedzieć.
No bo chciałem coś po prostu zadaszone mieć, tak? To jeszcze jest fajny na magazyn taki dość zacny, tylko to jest jedna brama wyjazdowa. A wiecie, ja bym chciał postawić coś, no to żeby to miało też ewentualnie możliwość wstawienia jakiegoś pojazdu, coś w tym stylu. Więc no jestem ciekaw, jak to sobie to rozwiązać. Możecie pisać w komentarzach, co by tu można było ogarnąć na jakieś właśnie nawozy, opryski. Ewentualnie mogę postawić to, co mam przy polu 90 bodajże. 91, 92. Tam jest taka fajna, taki stodoła i tam by można wtedy takie coś postawić, tam chyba 10 tysięcy kosztowało mi to bodajże. I chyba takie coś kupię. Da właśnie typowo na palety. Ewentualnie jakieś wtedy produkty, coś tam może w razie czego jakieś zboże magazynować, chociaż wiadomo, to nie jest polska seria, żeby tutaj się bawić. Jeśli mamy silosy, to nie musimy bawić się w żaden sposób właśnie magazynowanie produktów swoich, płodów rolnych na klepisko, tak to mówię. I po prostu jak mamy silosy, to w silosach wszystko mieścimy, bo jednak tu nie musimy dzielić danych upraw na... Znaczy nie musimy dzielić upraw w silosach, tak? Wszystko spojemy w jeden silos, ewentualnie jeśli mamy jakiś namiar, to po prostu sprzedajemy na bieżąco. I tak to po prostu wygląda. No jak patrząc na tę gospodarkę, na razie się zbytnio dużo nie zmienia, bo tam dużo, no nie mam pola manewru zbytnio, żeby coś tutaj więcej dokopcować. Troszeczkę jest nieporządek pod względem maszyn, no bo wiadomo, nie ma czasu na przygotowanie, no to też nie ma czasu też nawet na ogarnięcie tej maszyny, chociaż też muszę powoli pomyśleć nad tym, żeby uporządkować te maszyny, powstawiać dane maszyny, ciągniki, których nie będę używał teraz powiedzmy na odcinkach, po prostu powstawiać do wiatr. I teraz tylko, no to teraz mam opryskiwacz, odcinek robiony był, nagrany był 2 dni temu i widzicie, nawet jeszcze stoi John Deere z opryskiwaczem, no bo teraz w pierwszej kolejności robię akcję związaną z powiększaniem pól, czy oram sobie pola Fergusonem. Powiększam z automatu. Tak to wygląda niestety, takie uroki.
Do tego jeszcze też muszę wynająć sobie tego pierdzielnika, jak ja to zawsze mówię, do drzewa. Maję do stworzenia zrębek bezpośrednio właśnie, żeby podjechać pod drzewo i zrobiło mi zrębki, ponieważ tam na tej działce, którą tam teraz aktualnie powiększam, czyli 60, tam są dwa drzewa, które no przeszkadzają mi w dopięciu tego właśnie kawałka właśnie na 100% i żeby już tam był skończony kawałek. No i zostaje nam tylko ta dziesiątka na powiększenie, tam w ogóle to będzie roboty pełno. Więc pewnie jeszcze może trafi się odcinek z wapnowania. Prawdopodobnie, jeśli się uda to ogarnąć i powinno być już to dobrze ogarnięte, tak po prostu. Bo patrząc na cały tutaj otoczkę, jak tu się wszystko teraz dzieje, jak dużo pocisnęliśmy te pola, no to wiadomo, wiąże się to też właśnie z powiększaniem danych kawałków, no i równomiernie liczy się to też z wapnowaniem niektórych właśnie działek, a przede wszystkim właśnie tej dziesiątki, która pewnie powiększona będzie, no to tutaj jest dość naprawdę spory land, którego no szkoda by było zostawić bez wapnowania. Chociaż patrząc też z perspektywy czasu, jak ja mam tutaj dość sporo pól niepowapnowanych przez swoją głupotę po prostu, to jak to się mówi, nóż się w kieszeni otwiera, bo myślałem, że się uda wtedy powapnować, nie udało się. Ale tutaj jak widzicie, no zobaczymy, czy będziemy wapnować, czy nie. Jak nie, to sobie zobaczymy, zrobimy jeden myk, że nawet będzie wyskoczy na całości wtedy pól, wtedy będziemy sobie wapnować dane działki. <clears throat> No po prostu 10% mniej będzie z plonu, plonu będzie mniej, no i też jakoś to się zazębi, tak po prostu, i powinno być też to w miarę się udać po prostu, tak? Po prostu w niektórych momentach po prostu wspomniałem, że nie dało się tutaj tego wapna. Myślałem, że się da w późniejszym czasie, a jednak jest tylko możliwość, jeśli da się wapno, ale tylko miesiąc po przewinięciu na dany miesiąc. A jak ja przewijałem na pszenicę, od nasiewu pszenicy do wiosny, już tego po prostu wapna się nie dało i się nie udało. No i tam to właśnie nie będzie powapnowane, no ale nic na to człowiek nie poradzi. Nie ma co płakać, jakoś pod tym kątem człowiek będzie żył po prostu, tak? Czekajcie chwilę, ja muszę na chwilę iść i zaraz się widzimy. Dobra, już przyszłem. Chciałem iść zobaczyć do szopy jeszcze i pieca. Coś tam się drzewo po prostu przywiesiło mi.
I tak samo trochę grzało, ale już jest teraz git. Już powinno być dobrze. No i tak to wygląda. No i tak patrząc na ten nasz połać tutaj, powiem szczerze, że coraz bardziej zastanawia mnie przeniesienie się. Tak. Przeniesienie się na inną, może nie dosłownie część, ale przeniesienie się na inny skrawek mapy. A mianowicie, mogę wam to pokazać. Trochę było szybciej, to ja sobie włączę tryb latania, bo na trybie latania troszeczkę to lepiej wygląda, a tak to można powiedzieć. Są dwa miejsca. Miejsce pierwsze na to, by stworzyć, zrobić przebudowę, po prostu się przenieść, tak? Czyli jest pole pierwsze do właśnie wyboru, czyli tutaj dość spory plac, więc tu można by troszeczkę było się pobawić. Plus inaczej, nie plus, tylko lub tu. I też mi to koci, koło wiatraczka takiego tego mniejszego, który postawiliśmy. I też to by miało fajne miejsce, bo ta pole troszeczkę jest takie fikuśne, tak to można powiedzieć. I powiem szczerze, że koci mnie, żeby to zrobić po prostu po żniwach. Znaczy inaczej. Tutaj po żniwach już nie robić nic. Wtedy. Tutaj oczywiście wtedy to burzymy, to się da, usuwamy wiadomo, modem itp. itd. Ewentualnie drzewa wycinamy do reszty, bo tak trochę jest, no nie za bardzo ogarnięte wszystko. Tak szybko było zrobione, tak to wyszło. No to robimy wtedy pole, ewentualnie łączymy je, to jest tam taką eleczkę sobie zrobimy. Tutaj wszystko przenosimy, czyli tak. Nie wiem, co by było dla was odpowiednie. Czy zostawić ten dom dziadka i tutaj ten plac, żeby po prostu, jakby to ująć, nie ruszać tej całej tutaj, tego zamysłu Giantsów, poczynając od 12, 22 tak do i tak 29, po prostu też to ogarnąć i sprzedać po prostu to całość, bo jest możliwość po prostu sprzedania tej tutaj tego obiektu, tego domku bez żadnych problemów za 135 tysięcy. Jest to spory koszt, znaczy inaczej, to jest dość spory zarobek, no a ten sam domek możemy wtedy ewentualnie przenieść tutaj. Tylko nie wiem, czy ten dziadek by też automatu się przeniósł, <laughs> tak to mogę powiedzieć. Fajnie by było, ale jeśli nie, no to możecie napisać w komentarzach, że nie wiem, zostaw tu, tak jak teraz jest i najwyżej ja sobie dokupcuję tutaj to powiedzmy alejkę całych tutaj tych no, szklarni. To będzie taki zakątek szklarniowy, typowo mój zarobek. A tu będzie już powiększone, zrobione jako pole i tyle w temacie. No, tak mi dzisiaj przyszło na myśl, nawet teraz patrząc na całokształt tego wszystkiego. Więc możecie napisać swoje zdanie, co o tym po prostu sądzicie. Bo zdaje mi się, że no to już jest ponad 100 odcinków, fajnie by było coś zmienić. Jest troszeczkę tych budynków podstawowych, można by coś było tutaj po prostu zorganizować, tak? Wiadomo, można tylko przenieść się typowo, nie wiem, z wiatami i ewentualnie zostawić jakiś tam domek, powiedzmy swój, a ten zostawiamy, że to dodatkowe jest i czy kogoś tam z rodziny, w cudzysłowie, i tego nie ruszamy. To możecie napisać w komentarzach, sądzicie, a jak nie, to po prostu też to sprzedać i zrobić tutaj po prostu pole po całości. Możecie pisać w komentarzach, co o tym po prostu sądzicie. No bo chciałem troszeczkę to pozmieniać. Myślę, że na okresie sprzedażowym, tak? Czyli właśnie zimowym, tutaj okresie, bo wiadomo, że na wiosnę. Czekajcie, jak tutaj dopasować bieg, bo coś tutaj widzę się dławi. O, C2. Tak, u Jokera. I to zostawić po prostu i ten zakątek tutaj zostawić, a w sensie tam typowo, jak powiedzmy rozwój, że rozwinęliśmy gospodarstwo, że już tu się nie mieścimy, tak? No bo po części to jest też prawdą, że tu się nie mieścimy, no bo tam za dużo już de facto maszyn nie wciśniemy, bo faktem dużo tych maszyn jeszcze nie posiadamy, ale już tak na przyszłość można by było się przenieść i rozwinąć. Tam też za dużo może nie rozwiniemy się pod względem powierzchni, właśnie, znaczy może obszaru bardziej, właśnie jako względem zabudowanym, zabudowy, ale no bo jeszcze jak wiecie jest jedna opcja, jest, w zasadzie są dwie opcje jeszcze. Są jeszcze dwie gospodarstwa, dwa gospodarki są oryginalne, czyli tutaj siódemka i chyba tu jest 19, 90. To jakoś to jest 800 i to kosztuje około 900, tak? No. Możecie napisać to, że może kupić pole z gospodarstwem i się wtedy przenieść na to drugie gospodarstwo typowo, tak? Też jest to taka opcja, więc są trzy opcje. Możecie napisać w komentarzach, co o tym sądzicie, którą powiedzmy opcję wybieracie, tak? Bo To jest seria dla was. I chciałbym, żebyście nią, tak to powiem, w cudzysłowie oczywiście żyli. Chciałem coś innego powiedzieć, ale słowa mi brakło i więc tak to, proszę Państwa, wygląda. No bo troszeczkę mi się już tu przejadł ten fragment. Wiadomo, mistrzem budowania nie jestem i nigdy nie będę. To nie będę ukrywał. Ale może to jest właśnie też pora na to, żeby się po prostu nauczyć tego budowania. Wiadomo, to nie jest tak w ogóle 22, 25 to w ogóle jest coś innego, bo tam budowanie, te płoty, stawianie płotów w porównaniu do 19, to 19 mi to nawet wychodziło. To mogę powiedzieć. Tam w ogóle jakoś dużo, dużo godzin siedziałem i budowałem gospodarstwa sobie, czy to na znaczy na, przeważnie do nas, na samego siebie, tak sobie budowałem, więc wiem, co mówię. Tutaj szkoda, że w 22 tego nie zrobiłem. Zresztą jeszcze też nie powiedziałem, że się to uda, ale mam nadzieję, że się to uda, przeniesienie się w ogóle. Ale w 22 wcale się nie ruszyłem z miejsca podstawowego. Tu chcę tego uniknąć i chcę się przenieść gdzieś na inny sklarek. Na razie kawałek tutaj dalej, ewentualnie jakbyśmy chcieli budować się od podstaw, możecie ewentualnie przenieść, kupić gospodarstwo drugie i wtedy tam sobie to zrobić. No bo ile można mówić, że za gospodarstwem, przy gospodarstwie, obok gospodarstwa siejemy, to zbieramy, to zbieramy. To jest troszeczkę już nużące. Tak to powiecie, powiedzmy, że mamy też szklarnię, tutaj byśmy sobie taki zakątek szklarniowy zrobili, żeby jakbyście wiedzieli, że to mamy zostawić. No to tylko mówię, postawiamy dom, wiaty, jakaś garaże, żeby móc się lepiej tutaj ogarnąć i żeby troszeczkę to lepiej po prostu wyglądało. No to się będzie działo, tak? Mamy ten rozwój, możemy tutaj cudować, możemy kombinować. O pieniążki na pewno jakieś tam po tych, mimo braku tego wapna i no, przede wszystkim tego wapna, że nie mamy, to i tak zdaje mi się, że będziemy dość mieli sporo, bo jednak tych pól troszeczkę jednak dokupiliśmy, tak? Więc tutaj czekajcie. Więc tutaj tak mi się zdaje, że no będziemy mieli dość dobry zarobek. No mordeczki, ja nie będę przedłużał. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i dzięki za oglądanie. I napiszcie w komentarzach, co sądzicie o przeniesieniu się, o budowie i całym tutaj pomyśle. I trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć!